Bóg pragnie naszego szczęścia. Sprawa w tym, że Bóg bardziej zna nas, niż my sami siebie. Tak jak maleńka dytyna, ona nie zawsze rozumie, co dla niej dobre. Dlatego mają baćki żeby dawali jej rzeczy, nie tylko, że ja chcę, mama, tata, ja chcę. Co to potrzebne. Bóg tym bardziej daje nam, potrzebne nam rzeczy dla szczęścia, a kiedy my tupo І глупо йдемо в напрямку нашого нещастя, то Бог вміє нас зупиняти. Те, що нам здається нещастям, яке нас зустрічає, дуже часто є тим, щоб ми зупинилися в напрямку фальшивого щастя, щоб ми не занурилися в тим, що нас не сповнює, що нас насправді не, не чинить щасливими. Жодні матеріали самі матеріальні блага не творять в нас щастя, пустота. w życiu brak sensu szczęście może być tylko wtedy kiedy jest serce szczęśliwe kiedy to szczęście nie zależy od widz zewnętrznych obstawen ale na nas perepowniu